Powiedz mi, że to nagrała.
Ja pierdolę.
I don't want to.
Zabierz mnie stąd!
Tak jakby pyk, obudziłem się.
No i co, kochani? Jazda! Kochani, przyjechał mój wybawca. Stało się. Jestem uratowana. Dla tych, co nie oglądali mnie wcześniej, nie oglądali poprzedniego odcinka, ja aktualnie znajduję się na Malcie. Przyjechałam tu na miesiąc, żeby pracować zdalnie. No niestety losy potoczyły się inaczej, ale tu odsyłam Was do poprzedniego odcinka. Ja jestem Natala i ja na co dzień kręcę moje codzienne vlogi z Londynu, pokazuję życie naprawdę takie, jakie jest, bo nienawidzę tego, że na social mediach wszystko musi być teraz takie po prostu na tip-top. Instagram niestety przejął cały świat, każdy pokazuje swoje tylko najlepsze chwile, a ja taka nie jestem i ci, co mnie znają, wiedzą, że jestem osobą szczerą i bez filtra. Także jeżeli lubisz takie vlogi z życia codziennego, to zapraszam Cię do subskrypcji i zobaczenia wszystkich moich odcinków na kanale. Ale do rzeczy, co się dzieje, kochani? Co się dzieje? Przyjechał mój przyjaciel Hubert, który też już był u mnie na kanale tutaj. Przyjechał do mnie na te ostatnie parę dni na Malcie, żeby po prostu zmienić losy tego wyjazdu, mówiąc lekko. Niestety psychicznie mnie trochę ten wyjazd rozwalił. No ale kochani, mam nadzieję, że naprawdę to się zmieni. Jesteśmy tutaj do niedzieli, ja potem jadę do Polski, gdzie oczywiście zabiorę Was ze sobą. Gorąco zapraszam, kochani, na tego wspaniałego vloga i mam nadzieję, że się uśmiejecie, ubawicie i oczywiście popodziwiacie piękne widoki. Nie tylko nas, ale <laughs> krajobrazowy. Idzie mój wybawca. <laughs> Idzie mój wybawca.
We're in Malta!
Zabierz mnie stąd, błagam!
Don't worry, we're gonna have an amazing time.
I hope so.
Because I'm here now, and we're here together in this beautiful island.
Oh. Yes, I'm so happy you're here. Zobaczcie, kochani, w jakim pięknym miejscu jesteśmy. I tam idziemy się kąpać, pluskać.
Period. Tutaj nas jeszcze nie było.
No nie było, ja nawet tu nie byłam. <laughs> Ja byłam tylko tam, wiesz? Ale tam jest zawsze dużo ludzi. Z tej strony jest ładniej. No ja już jestem tubylca, tak? Jest i pan Gwiazdor.
Kochani, a teraz ja i mój mężczyzna jesteśmy na romantycznym spacerze.
Ja i moja kobieta idziemy na randkę.
Tak, jesteśmy dla ciebie wsparciem emocjonalnym w trudnych chwilach.
Yes, we both need what's gonna happen at this dinner. The debrief, honey.
The debrief?
The debrief. My God. But for now, she's my woman. And I'm gonna take care of her. I always do, anyway.
Oh. Yes, yes you do.
Since we were 12.
Since we were 12.
It's better. I'm 26, emotionally intelligent, emotionally aware. I know he wants me, he does, of course he does. He wants me, I know that distance is not what he wants. And I know that he will be back. Wiesz, my
Dzień dobry, kochani, dzień dobry, witamy w kolejny dzień na pięknej, no dobra, nie wiem czy pięknej, <laughs> na słonecznej Malcie, to na pewno, w doborowym towarzystwie.
Hello, hello.
Jak się pan czuje? Pierwszy dzień po Malcie.
Pierwszy dzień po Malcie, czuję się wyborowo. Pogoda piękna. Construction sites also beautiful.
No tutaj oczywiście, dlatego.
But.
<laughs> Ale proszę, kochani, tak.
My patrzymy tam.
My patrzymy tam, po prostu positive vibes only. Trzeba się cieszyć z tego, co się ma. Także pokazuję tutaj nasz piękny widok na Valettę. Dziś w planach, tam również będziemy się znajdować. No i zapraszamy, zapraszamy do spędzenia kolejnego dnia w doborowym towarzystwie wspólnie z Natalią i Hubertem.
In a paradise. <laughs> Powiedz mi, że to nagrałaś.
Ja pierdolę.
Powiedz mi, że to nagrałaś.
Nie, bo niestety
Ja.
kamera była odwrócona. To także, kochani, pierwsza gleba wyjazdu zaliczona.
First of many.
Świetnie. First of... Please. Nie manifestuj, okej? O Boże, nie, dobrze, że się w głowę nie uderzyłam.
No, you kind of felt like really slowly.
O Boże.
Spadałaś w slow motion.
No.
Moi drodzy, nawet nie wiecie, jak ja jestem wdzięczna za to, że Hubert tutaj jest.
And the feeling is mutual.
And the feeling is mutual. I za to, że nie muszę spędzać czasu w domu, gdzie po prostu jestem wrogiem. W tym domu nadal nikt do mnie nie rozmawia, także po prostu jest bardzo mi miło. No ale tak jak mówię, jakby sprawa została zgłoszona do Airbnb. Jutro mamy w planach Cafe Del Mar. Cafe Del Mar jest ogólnie taką sieciówką beach clubów, które są praktycznie rozsiane po całej Europie. Na pewno są jeszcze w Hiszpanii, z tego co widziałam, i w Grecji. To jest ogólnie mega miejsce, w którym jeszcze nie byłam, więc zabieram tam was, kochani, ze sobą. I będzie DJ, no będą drinki, no ale nie dla tych, co leczą dysbiozę, niestety. Także zostańcie ze mną, a na pewno poczujecie świetny vibe tej słonecznej wyspy w równie świetnym towarzystwie. See you soon. Zobaczcie, jaki ogromny wycieczkowiec. Wow. Na kamerze to oczywiście tego tak nie widać. Tak w ogóle, kochani, jak ja sobie myślę o tym, że ja tutaj mówiłam, że ja chciałabym tu mieszkać, to oczywiście zmieniam zdanie, bo totalnie zmieniłam zdanie, jak już byłam tu dłużej i tu już nie chodzi o tą sytuację, którą miałam z Airbnb, ale ogólnie rzecz biorąc, totalnie nie jest to miejsce dla mnie. Hejo, kochani, witamy. Witamy z Cafe Del Mar. Jak się dzisiaj czujemy?
Wyśmienicie. I mean, look at this place.
Proszę zobaczyć. Sun is shining. Ja niestety nie miałam zbyt przyjemnej nocy, ponieważ była związana z bólami. <laughs> Z powodu kobiecych spraw. I nie tylko, kręgosłup mi wysiada. No kochani, co, starość nie radość, tak? Ale opalamy się i staramy się myśleć pozytywnie. Zostały ostatnie 2 dni.
We're gonna make the most of it.
Jesteśmy wykończeni. Czy zgadzasz się z tym zdaniem?
Zgadzam się. Enough of the sun for now.
A co cię tak wymęczyło, kochany?
Życie.
Życie?
Życie jak w Madrycie.
To jest prawidłowa odpowiedź. Obydwoje nas po prostu dopierniczyło życie.
Życie, słońce, wino.
Wino.
No, to w moim wypadku.
Tak. Był ciężki dzień, kochani. Naprawdę słońce nas dopiekło i to ostro.
Nie no, dzień był piękny, umówmy się.
It was beautiful.
The dzień was beautiful, but too much sun is also not good.
I agree.
So we need enough rest now.
I strongly agree with this statement. No ale wróciliśmy do tej samej knajpki, kochani, co pierwszego dnia, bo po prostu tutaj, jaką oni tutaj zrobili sałatkę z owocami morza, to ja po prostu nie mam pytań. Ta sałatka, moi drodzy, jest po prostu petardą, naprawdę. Była zblanszowana, to są zblanszowane owoce morza. And it was just amazing, so I'll have it again. Wow, wiwa, kochani, zobaczcie proszę na to. Ah, this is absolutely amazing.
My God, I don't think I'm ready for this.
<laughs> Po prostu zaczynamy konsumpcję.
Jest jakieś wielkie. No i
Absolutely amazing. Absolutely. Wow, wow, wow. Jak ja mam tu ten? Ale co zara, wiesz.
kurczaczkiem.
Kochani, chcę zgłosić dramat. Sałatka nie smakowała już tak samo. Niestety po prostu jestem niezadowolona, jestem załamana.
No to nie płacimy i wychodzimy.
Nie płacimy i wychodzimy. Hello guys, hello! Ostatni dzień na Malcie. Co robimy, mój drogi?
No wpierdalamy się do wody.
<laughs> Pakujemy dupę do basenu.
What else is there to do in this heat?
<laughs> What else is there to do? That's so true. No tak, to są bittersweet emotions tak naprawdę, jeśli chodzi o ostatni dzień, bo z drugiej strony miałam bardzo fajny ostatni ten czas przez pewną osobę lub dzięki pewnej osobie.
I'm just looking at him, but like he's ignoring me. He doesn't give a fuck. Okay, well. No to nie wiem, czy już miałam taki fajny czas jednak. No ale mówię, mimo wszystko jest to dla mnie ulga, jeśli chodzi o wyjazd z tego miejsca. Więc w niedzielę jutro, jutro jest niedziela, lecę do Berlina, a później w poniedziałek jadę do Goleniowa. Zabiorę was, kochani, ze sobą, ale tymczasem, kochani, jazda!
Lecimy!
Wpierniczamy się do tego basenu.
Last day in Malta, let's go!
A oto moja stylizacja.
Nawet uratowałam robaczka właśnie.
No, klapy nie pasują do tej stylizacji, no ale być może potem będą sandałki, ok? Thank you! See you soon! Kochani, zobaczcie na to. Po prostu zobaczcie na te piękne miejsce i pięknych ludzi. No, zaraz wskakujemy do tej lodowatej, śródziemnomorskiej wody i będziemy się po prostu chlapać. Dziś, kochani, jest po prostu masakra, 34 stopnie.
Nie, to jest dzisiaj to jest jakaś porażka.
No, dziś jest masakriszt.
We love sun, but
But enough!
there are boundaries.
There are boundaries! To będzie idealne w sumie zakończenie tego wyjazdu, bo już we can't take the heat actually.
No, the heat is getting too much.
It's too much.
We have our tan, it's fine.
Yeah, we have the tan, it's enough. <laughs> Jazda, kochani.
Lecimy.
Panie przeszkadzają mi we vlogu.
Didn't they get the hint? This is a private event.
This is a private event! <laughs> Oni nie rozumieją, że jestem celebrity.
Kolejka. Pani następna w kolejce.
I'm a celebrity, get me out of here. Ale petarda, kochani!
Komentarz. Rybka. Niezła rybka. Z niezłym widoczkiem. No coś pięknego. No ja tak nie umiem. Nie będę dotykał, bo zepsuję jeszcze.
Co?
Nic, nic, pływaj rybka. Robi tutaj zoomik.
To są kraby!
Dziewczyno. No nieźle tam daje. Topi się. Topielec, który boi się krabów. But the view magnificent. To była relacja moja z Valletty z babką.
Wracamy. Już jutro. Enough. We have enough, okay?
Takie wycieczki też pokazują what we need to be grateful for, że jednak w tym Londynie nie jest aż tak źle, że jednak tego słońca może być za dużo.
Nie jest aż tak źle. <laughs> That's so true, actually. That is so true.
Honestly, nawet nie będzie mi przeszkadzać, jak będzie pochmurno w Londynie. Honestly, I welcome it. I'll own it.
It's so funny, actually, but it's true. Appreciate what you have.
Always, always. Zawsze tak jest w sumie. It just shows you like what's already good in your life.
Babcia, powiedz dzień dobry.
Co?
<laughs> Dzień dobry.
No, spokojnie, no.
Dzień dobry.
Dzień dobry. No dzień dobry, siemanko. Hello.
Dziadek, ja bym chciała, żebyś opowiedział naszym widzom, jak ty kosie uciekłeś sprzed ich ramion kosy. <laughs> Już tyle razy, odkąd byłeś mały.
<laughs>
Dziadek, jak był mały, to wylał na siebie wrzątek, prawda? To była pierwsza...
Nie, ja wpadłem dupą do tego.
Byłeś dupą.
Do wrzątku, no. Ale klejnoty całe.
No tak, bo skoro jestem i ja, i mama, to chyba całe.
No, no.
<laughs> Dobra, i to była pierwsza rzecz.
Rok 7 miesięcy miałem.
Rok i 7 miesięcy.
Oparzenie trzeciego stopnia.
No i to już było ryzyko.
No.
A potem co? Zawał serca.
Potem to nogi śmierdzą. Później. <laughs> No zawał miałem w wieku 40. Ile to był? Który to był? 90.
No ale i już umarłeś, ale...
Nie no, koronarografię miałem robioną i podczas koronarografii, trudne słowo, podczas koronarografii, no, ustało krążenie i finish, nic, ciemno przed oczami mi się zrobiło i później patrzę, cicho, bo nagrywamy.
No. Finish. I unosiłeś się.
I tam zdawało mi się, że tak nad tym stołem, <laughs> że nad tym stołem i patrzę się, co oni tam koło mnie robią.
Się unosisz.
I później tak jakby pyk, obudziłem się. A ja leżę sobie i tam studenciaki przy tym, o, już jest nasz. Pani profesor przyszła też tam, bo jak ja już miałem odejść, to przyleciała cała szefowa. No i już jest nasz. No jak się pan nazywa? A ja już chyba nie wiem, czy wiedziałem, o co chodzi, to już cały adres powiedziałem.
Co ty gadasz?
Nie?
<laughs>
O, no i później, no co, no.
I później COVID, tak?
A później COVID dwa razy.
Sepsa.
COVID w szpitalu, sepsa w szpitalu 13 dni, a później rak złośliwy, później złośliwy rak, no, pęcherza moczowego, usunięte wszystko, pęcherz moczowy, prostata, wszystko, węzły chłonne, wszystkie przyległości.
No ale dziadek jest z nami.
I te, no i żyję jeszcze już rok po operacji, hello.
Dziadziuś jest z nami i żyje, jest cały i zdrowy. <laughs> No, dziadek ma totalne przeboje na tym świecie. Ale jak widać jest niezniszczalny, prawda, dziadek?
Tak jest, jestem niezniszczalny.
Jesteś silny i zdrowy i zwalczysz.
Pokonam wszystkie choroby.
Dokładnie.
No nic, no wszystko.
Oczywiście, ty, dziadek, dzięki tobie dostanę suby.
No, widzisz? Zobaczysz, ile będę miał tych lajków.
Lajków, komentarzy, będziesz bohaterem odcinka.
No.
Dziadziuś ciężko pracuje. Zapiernicza w ogródku. Ja już jestem z moją mywką.
Z mychą?
Z moją mywką w końcu.
Na teście jagodzianek.
Jesteśmy na teście jagodzianek.
Patrz, o nie no.
Mamy dwie jagodzianki prosto z goleniowskich piekarni. Proszę zobaczyć, kochani.
No ta wygląda lepiej, bo to jakiś... To wygląda jak pączek napuchnięty.
Tak, no i tu jeszcze mamy dwa pączuszki. Ja nie powinnam jeść takich rzeczy, ale powiedziałam sobie, że zrobię wyjątek.
No, YouTube teraz pozwolił, no. Do pierwszych 7 sekund to akurat.
No taka o.
Mało jagód.
A to jest lepsza.
No nie, idziemy. Boli się?
No tak, ale zobacz, ile tu jest ciasta. Zobacz, to jest połowa nie ma ciasta, połowa jest dżem. Więc to jest oszustwo. W obydwu nie czuć jagód.
Mętne, kurde, nie? Patrz, one takie są... Nie dają mocy w ogóle, nie?
Mhm.